Witam Państwa serdecznie na Czarnkowskim Rynku. Aby tradycji stało się zadość po świętowaniu wczorajszym, uroczystym, religijnym, patriotycznym, wreszcie kulturalnym. Dzisiaj spotykamy się, żeby zaśpiewać hymn, nasz hymn państwowy i parę innych pieśni związanych z naszą historią, tradycją. I myślę, że to spotkanie, które zostało zapoczątkowane w 100. rocznicę odzyskania niepodległości, będziemy kontynuować długo i będziemy się spotykać licznie, aby świętować w taki właśnie sposób naszą niepodległość. Przygotowaliśmy specjalne śpiewniki. Te śpiewniki są właśnie z programu Ministerstwa Kultury pod tytułem Niepodległa. Niepodległa do hymnu i mam nadzieję, że to będzie miła pamiątka, a jeszcze z tym śpiewnikiem będzie mały potem konkurs, ale to za chwilę. Zwróćcie Państwo uwagę, że obok właśnie hymnu i roty tych największych patriotycznych pieśni, jeśli mogę takiego rankingu użyć, będziemy mieli kilka innych. Spróbujcie się pośpiewać, pouczyć, a dyrygent i prezes chóru Harmonia wyłapują co ciekawsze głosy i w następnym czasie będziecie po tej stronie tego towarzystwa. Chciałem powiedzieć barykady, ale tu żadnych barykad, mam nadzieję, nie tworzymy. Poproszę Was potem również, jest sporo maluchów i dzieciaków i chwała Wam, rodzice i przyjaciele, za to, że uczycie ich patriotyzmu w ten sposób od początku. Pod pomnikiem powstania będziemy robić pamiątkowe zdjęcia, więc jeżeli będziecie chcieli taką fotkę sobie zabrać, w cudzysłowie, bo ona będzie na naszych stronach dostępna i będzie miłą pamiątką z tego dzisiejszego spotkania. Wczoraj podczas mszy, a dzisiaj pomoże nam chór Harmonia, dyryguje pan Jan Łączkowski i rozpoczniemy hymnem państwowym. Do hymnu.
Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy. Co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Przejdzie Wisłę, przejdzie Wartę, będzie Polakami.
Dał nam przykład Bonaparte, jak zwyciężać mamy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Jak Czarniecki do Poznania po szwedzkim zaborze, dla ojczyzny ratowania rzucił się przez morze. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Już tam ojciec do swej Basi mówi zapłakany, słuchaj jeno, bo nasi biją w tarabany. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem.
Po hymnie.